Cześć, witam wszystkich z tej strony CorAngar. A oto kolejny odcinek serii Zagrajmy w Risen dwa Dark Waters. Dzisiaj planuję zrobić sobie taki luźniejszy odcinek, także, także tyle. W tym odcinku pragnę porozmawiać z kapitanem Stalowobrodym. Przypominam, że to jest ojciec tej oto Patty. Pogadamy z nim, powiemy tam, jakie misje wykonaliśmy już dla, dla tych wszystkich piratów tutaj i może, może nas przyjmie w swoje szeregi. Chociaż pewnie na razie jeszcze nie. No ale cóż, przejdźmy się i zobaczmy, co tam się dzieje i co tam się stanie. Tu jest wejście, tu jest wejście. Okej.
Córko! Patty, w końcu!
Ty stary łajdaku!
Posłuchaj.
Opuściłeś mnie!
Zostawiłem ci worek złota!
Tak chciałeś zapłacić za opuszczenie swojego jedynego dziecka? Wsadź sobie ten worek.
Wzywało mnie morze. Dziś czuję to samo, co czułem wtedy.
Znowu chcesz mnie zostawić? Co z ciebie za ojciec?
Taki, który ma wrogów. Mnóstwo wrogów. Przebywanie ze mną bywa ryzykowne, dziewczyno. Chciałem, żebyś była bezpieczna.
<laughs> Jak dotąd bycie bezpieczną z dala od ciebie nie sprawdziło się, prawda?
Pewnie byłoby lepiej, gdybyś była ze mną. Co ty na to?
Mówisz poważnie?
Wow.
Ale oczywiście, że chcę z tobą płynąć.
W takim razie witaj na pokładzie.
A ja?
Ten typek, którego przyprowadziłaś, czy to kolejny wrażliwiec?
Myślałam, że ci się przyda.
Dopiero co wlazłaś na statek i już chcesz podejmować za mnie decyzję?
Czy możecie przestać zachowywać się tak, jakby mnie tu nie było?
Zamknij się!
Zamknij się! Jeśli udowodni, że jest prawdziwym piratem, zabiorę go ze sobą. Ale ostrzegam cię, nie próbuj mu pomagać. Ten twój chłoptaś musi najpierw złożyć przysięgę, jeśli chce się z nami zabrać.
Tylko on? Ja też powinnam.
Po moim trupie!
Nie kuś mnie, starcze.
Moja córka nigdy nie będzie piratem.
Byłabym lepszym piratem niż wy wszyscy.
Zapomnijmy o tym i chodźmy się napić.
Ach, tylko jeśli stawiasz, szalony staruchu.
Za skarby tego świata!
Tak jest, zdrówko!
No i co? Teraz libacja z córką?
Jaka flocha. Dobra, pogadajmy z nim.
Gonisz za moją córką. Powodzenia, chłopcze. Ale jestem pewien, że nie jesteś tutaj, by wzbogacić się kosztem inkwizycji. Czego więc szukasz?
Szukam broni przeciwko Krakenowi.
Doprawdy? I co z nią planujesz zrobić?
Użyję tego do zabicia bestii.
Ha, nieźle, ale harpun tytanów może posłużyć nie tylko do zabicia Krakena. Ktoś wystarczająco odważny mógłby wykorzystać go przeciwko Marze.
Co wiesz o harpunie tytanów?
Wiem, kto go ma i gdzie go znaleźć. Wystarczy? Pamiętaj tylko, że nie będzie mu go łatwo odebrać. Rusz po niego razem ze mną. Muszę wiedzieć, że naprawdę go chcesz.
Mara? Co o niej wiesz?
Czego ja o niej nie wiem? Jest władcą tytanów i ma na swoje skinienie wielu sługusów. Tak jak ten, kto ma harpun tytanów. Zrobi wszystko, by go chronić.
Rozumiem dlaczego.
Hmm.
Kim jest kapitan Garcia?
Dobrze, chłopcze, zejdę do twojego poziomu. Wybrałeś nie najlepszy czas, żeby zostać piratem. Obecnie toczy się wojna piratów.
Słyszałem.
To nie tajemnica. Ci łajdacy Garcia i Wrona sprzymierzyli się z Marą. Dała za to Wronie harpun tytanów, a Garcii trupią dłoń.
Chcemy więc dopaść Wronę?
Ale jacy my? Jeśli masz coś do niego, możesz zrobić to sam.
Ludzie mówią, że jesteś przeklęty.
Tak, mówią też, że trzymam potwornego węża morskiego w spodniach. <laughs>
Więc jesteś czy nie jesteś?
Boisz się pływać pod kapitanem, nad którym wisi klątwa?
No nie wcale.
Potrzebuję tej broni za wszelką cenę.
Nawet jeśli sam zostaniesz przeklęty? Opowieści są prawdziwe. Zostałem przeklęty. I przeklęci będą wszyscy, którzy ze mną pływają. Nadal chcesz ze mną płynąć?
Hmm.
Mam wybór? Jeśli to jedyny sposób na zdobycie harpuna tytanów, niech będzie.
Powiem ci więc, z czym będziemy musieli się zmierzyć. Mara wysyła na nas wszelkiej maści paskudztwo. Chce nas wykończyć, ale stary Stalowobrody jest dla niej za sprytny.
Dlaczego chcecie zabić?
Dla tej zdziry jesteś albo służącym, albo wrogiem, a ja służącym nie jestem.
Widziałeś ją na własne oczy?
Tak, spotkaliśmy się już i nadal żyję.
Co się stało?
Dosyć pytań. Teraz musisz wykonywać rozkazy kapitana, a pierwszy rozkaz to więcej rumu.
Hmm. W sumie to nie wiem, co gadać, nie ma nic do gadania, wystarczy tylko prowadzić ten dialog, który już trwa parę ładnych minut. Cholera.
Twoja córka mi ufa.
Byłeś w Puerto Sacarico. Którą drogę obrałeś? Przez dżunglę czy przełęcz?
O cholera, a ja pamiętam? Przypuśćmy, że przez dżunglę.
Dżungle.
Ryzykowna. Dowodzi, że masz jaja. Problem tkwi w tym, że zabrałeś tam moją Patty.
Co mam tu zrobić? Opowiedzieć, jak pokonałem Tytana Ognia? Albo o tym, że piję, walczę i rabuję jak każdy pirat stąd?
To byłby świetny początek. Zawrzyjmy umowę. Dostarczysz nasz rum na pokład i będziesz w załodze. Cóż to ja słyszę? Pozbyłeś się Meksa?
Tak.
Zgadza się, a także utopca, z którym rozmawiał.
Zdradził nas dla Mary, tak? Dwulicowy łajdak. Mogłem się domyśleć. Należał do ludzi Garcii. Dobra robota, chłopcze. Ponoć wklepałeś temu złamasowi Hankowi. Dobry chłopak.
Hmm.
Mam coś, o czym zmienisz o mnie zdanie.
No właśnie, tu mamy listę zadań, które wypełniliśmy.
Uwolniłem pirata, którego zamknęli.
Naprawdę? Kto to jest?
Largo.
Largo. Był w wieży w Puerto Sacarico.
Napadasz na więzienia inkwizycji i uwalniasz zamkniętych piratów?
A jak?
Brawo, chłopcze!
Pozbyłem się tego paskudztwa.
Nie interesują mnie twoje problemy z higieną.
Mówię o potworach. Ogromnych.
A, o to ci chodzi. Rozumiem.
I zabiłem ich więcej niż Blake.
Otóż to.
Pewnie zmienił to w zawody. To chyba nieźle. Ale to nie ostatnia walka z tymi potworami, jeśli chcesz ze mną żeglować.
Znalazłem skarb Pita.
Wiem chociaż, że umiesz odczytać mapę.
Splądrowałem ruiny.
To nie był najlepszy pomysł, chłopcze. Ukradnij ich skarby, a przodkowie Indian mogą się nieco na ciebie rozzłościć.
Je tam.
Dam sobie radę.
Dobra, okej, więc tak zleciało pół odcinka.
Tylko jeśli stawiasz, szalony staruchu.
Musimy teraz...
Zapływanie z krzywonogi!
Zamknij się, Stalowobrody. Musimy teraz zdobyć rum, więc czym prędzej popędźmy do Berbelucha. Sądzę, że on nam może pomóc, bo kto inny jak nie on. Hmm, czyżby to?
Dobry rum. Masz go więcej?
Oczywiście.
Nie. Dobra, więc zajrzyjmy sobie do misji, skoro nie tak chciałem to zrobić na chłopski rozum. Ale widać się nie da. Okej, misja. Hmm, hmm, hmm. Usuń. To jakoś tutaj idzie? Zapasy żywności. Osorio sprzeda mi zapasy. No to zaraz, ten? To chyba wypełniłem, tak? Cukier trafia do piratów za pośrednictwem przemytnika Jacka. Hmm. Zanieś cukier Alisterowi, no zobaczymy. O fuck, nie ten przycisk. Zaznacz. I teraz. Yy, Jack, Berbeluch. Berbeluch Jack. Cel misji. Czyli Jack jest celem misji. Dobra, no to lecimy tam. Trzeba z nim porozmawiać najwyraźniej. No powiedz mi i co?
Opowiedz mi.
To wszystko? Aha, no najwyraźniej misja się zbagowała, albo po prostu ja nie wiem, jak tą wypełnić. A może to damy radę zrobić? O'Brien. Pogadać z O'Brienem? Spójrzmy tylko. Zakopał skarb na Takarigu i potrzebuje mapy. Aha. Więc założę się, że jej nie zdobędę prędko. Zapasy żywności. Okej, spójrzmy. Osorio.
No nie wiem, zobaczmy co jeszcze mamy. Wybaczcie, że tak się miotam po tych misjach, no ale już mówiłem, że to jest taki luźniejszy odcinek. Eee, nagroda Difuego chce, żebym przyniósł... A, to, to nie. No dobra, więc lecimy. Lecimy tutaj. Wczytaj rzesz się terenie. Proszę uprzejmie. No. Osorio, tak? Czyli kucharz.
Chyba zrobił coś okropnego tej...
Masz jakiś prowiant na sprzedaż?
A czego potrzebujesz?
No, okej.
Potrzebuję zapasów.
Dobra, tyle wystarczyło. Nie chcę od niego nic kupić. Hmm, postaramy się okraść tego dziada. Ciekawe, czy się uda.
Świeci.
Okej. Udało się.
Chyba zrobił coś okropnego tej swojej dziewczynie.
No i cóż my możemy zrobić?
Co za świr.
To lusterko, nie wiadomo gdzie ono jest. Ta kariguńska tawerna. Yy, nigdzie nie ma zaznaczonej jej. Dobra, po prostu pogadamy sobie jeszcze z, z tym całym kapitanem. I zobaczymy, co tam on nam powie.
Ach, tylko jeśli stawiasz, szalony staruchu.
Może trzeba to rozwinąć.
Jakiś problem z rumem?
Ta stara gnida berbeluch nie ma już dla nas ani trochę. Powiem ci jedno, nie wypływamy w morze bez naszego rumu.
Aha, czyli najpierw trzeba było pogadać z nim.
Ten szczur lądowy próbował mi wcisnąć, że ma problemy z dostawami.
Ach, tylko jeśli stawiasz, szalony staruchu.
No i teraz pewnie...
Zapływanie!
Jak oni głośno gadają, strasznie. No, to co chciałem powiedzieć, teraz pewnie można pogadać z Berbeluchem. Nie. Hmm. To znaczy, ten Berbeluch miał problemy z dostawami, no ale jakoś się uporałem z nimi, więc może już po kłopocie.
Tylko jeśli stawiasz, szalony staruchu.
Wow! Dzięki!
Zapływanie!
Fajnie, fajnie.
Jak będzie? Weźmiesz mnie na pokład?
Niech pomyślę. Moja Patty cię lubi, ale mnie się to nie podoba. Nie boisz się utknąć? Walczysz z ogromnymi krabami. Blake mówi, że jesteś w porządku. I ta sprawa z Hankiem. Wolny Largo. Skarbem Pita. Zmierzyłeś się z utopcem.
Dużo tego.
Ograbiłeś ruinę.
No a jak?
Jak brzmi decyzja?
Nie.
Patty ma chyba rację. Masz zalety. Złóż przysięgę i wchodzisz.
No.
Super. Co to za przysięga?
Co to za przysięga?
Każdy, kto ze mną żegluje, przysięga na własną krew, że jest prawdziwym piratem. Wspólna żegluga i wspólna walka. Tak robią piraci. Potem zostajesz piratem i jesteś nim do dnia śmierci. Nie ma odwrotu.
Wow.
A podział łupów?
Każdy dostaje swoją część, chociaż nie planowałem żadnych rabunków. Mamy szukać tej artefaktycznej broni. Już zapomniałeś?
Dokąd <clears throat> płyniemy?
Na wybrzeże Ostrzy, na Arborei. To tam płynął ten drań Wrona i on ma tę broń. Złóż przysięgę, ja zbiorę załogę i wyruszamy. Jeśli chcesz z kimś jeszcze porozmawiać, zrób to teraz.
Jakie mam obowiązki na statku?
A, dobre pytanie. Znajdziemy coś dla ciebie. Wachta na bocianim gnieździe, podnoszenie żagli, co tylko będzie trzeba.
Rozumiem.
Gotowy, by złożyć przysięgę?
Jaki jest ten Wrona?
To ponury łajdak, ale dobry marynarz. Przede wszystkim ponury łajdak.
Ale dobry marynarz.
Kiedyś, zanim zmierzył się z Marą, pływałem z nim.
Wiesz może, co robi na wybrzeżu Ostrzy?
Możesz być pewien, że to nic dobrego. Nie odda broni po dobroci, więc mam nadzieję, żeś gotów do walki.
Z tym nie będzie kłopotu.
Okej.
Ach, tylko jeśli stawiasz, szalony staruchu.
Zanim... Muszę odejść, czekajcie.
Zapływanie z krzywonogim!
Bo drą te ryje. Dobra, zanim tam złożymy tą przysięgę, to postanowiłem, że jeszcze zwiedzimy całą tą wyspę i powybijamy wszystko, co się da. Oczywiście nie będę tego robił na odcinku, bo to by zajęło dobre dwa odcinki. I to by była zwyczajna strata czasu. Ale zrobię to poza odcinkami.
Zastanawiam się, co ty tu robisz.
I jednak, kurwa mać! O, dobra, sorry, ale nie wiedziałem, gdzie jest ten klawisz sprintu. Yy, jednak mamy jeszcze dobre dwie trzy minuty, więc póki co pochodzimy sobie troszeczkę, pozbieramy co się da. I, i tyle chyba, nie? Pamiętam, że tutaj byłem, więc tutaj nic nam się nie przytrafi. Ale co tam, przejść się można. Hmm, tam jest Blake, on za mnie poręczył. Pokonałem więcej krabów niż on. Olbrzymich krabów. Ech, och, ach.
Tutaj byłem, wszystko powybijałem. Bardzo przegadany odcinek, co nie? W dziewięćdziesięciu procentach był on pełen dialogów. Małpy. Tylko teraz jestem sam, więc będzie gorzej. Nie ma Patty. No ale cóż, bądźmy dobrej myśli. Gorzej się boję guźców. No już chciałem powiedzieć, że dobrze, że wyskakują pojedynczo. Giń, paskudo. Miałem wrażenie, że wcześniej rzucił we mnie jeden kokosem. Fajna sprawa. Zabite, zabite. I szpony należą do mnie. W tych grach od Piranii zawsze trzeba tak robić, że trzeba eksplorować miejsce od A do Z. Ponieważ wszystkie te umiejętności trzeba rozwijać maksymalnie, co się wiąże z wybijaniem wszystkich potworków na wyspie. Bo to wiadomo, jakbym teraz olał na przykład te potworki, no to wiadomo, zabrakłoby mi trochę punktów nauki, czy, czy punktów chwały tutaj, do rozwinięcia się i w przyszłości mógłbym być niewystarczająco mocny na coś silniejszego. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Hmm. Dobra, sądzę, że pora kończyć odcinek, nie ma co przedłużać. Ja poza nagraniem zajmę się eksplorowaniem tego terenu. Jeżeli coś ciekawego mi się przydarzy, to nagram to i użyję w następnym odcinku. Nie wiem, jakoś tak wplecę to w, w nowy materiał. A póki co, trzymajcie się, do zobaczenia i ahoj, cześć!